Zapraszamy do nas, powolutku proszę podjeżdżać. Jakieś pytania odpowiemy oczywiście. Pierwsza grupa, która startuje o godzinie, już powiem na krótszym dystansie, to są godziny dopiero po godzinie, około godziny 10, ale za chwilę Państwu odpowiem dokładnie. 65 km. 65 km. Pierwsza grupa startuje dokładnie o 10. O 10 dokładnie, a teraz startuje grupa kolejna na 120 km. Coś na próbę. A pan mi też coś powie na próbę, jak pan ma na imię?
Zieliński Sebastian.
Panie Sebastianie, widzę, że tutaj zawodowy strój, zawodowy rower, czyli rozumiem, że taki dystans do wzięcia.
Jadę już drugi raz i mówiąc szczerze, będę próbował pobić zeszłoroczny czas.
Ile było w ubiegłym roku?
Same jazdy 4:44 dokładnie.
A był jakiś przystanek?
Były, w sumie miałem 5:10.
Rozumiem, czyli trzeba było jednak trochę odpocząć, zregenerować siły.
Dokładnie tak i dzisiaj będę starał się to zminimalizować.
To trzymamy za wszystkich kciuki. Panowie, podjeżdżamy powolutku do linii startu. Co, proszę powiedzieć, pomożemy? Chip. Panie sędzio, musimy tutaj sprawdzić chip. Chip na kierownicy to nie jest dobre rozwiązanie, prawda? Tutaj, tutaj. Zdecydowanie nie. To proszę pojechać, pojedzie pan w drugiej grupie, przepchniemy go, dobrze?